Poświęcone jest planowanym zmianom planu zagospodarowania przestrzennego w rejonie ulic Kwiatowej i 14 lutego, a konkretnie terenu obecnego dworca PKS w Pile. W 2018 roku, jak uzyskaliśmy informację, wnioskodawca, czyli zarząd PKS, jako oczywiście podmiot prywatny miał ku temu prawo, zawnioskował, żeby ten teren, który dzisiaj jest wykorzystywany jako dworzec, został przeznaczony poprzez odpowiednią zmianę planu zagospodarowania przestrzennego na teren budownictwa wielorodzinnego, mieszkaniowego. I o ile, tak jak wspomniałem, działania prywatnego przedsiębiorcy są oczywiście zrozumiałe, każdy ma prawo podejmować swoją działalność biznesową, o tyle wiele znaków zapytania i tak naprawdę nasze wątpliwości wzbudza nie tyle tryb procedowania, co w ogóle sama inicjatywa podjęcia się planowanym zmianom. Przede wszystkim należy zwrócić uwagę na jedną rzecz. Piła jako ośrodek jest położony w określonej miejscu topograficznym na mapie naszego kraju. Z tego dworca korzysta nie tylko przewoźnik w postaci PKS, firmy PKS, ale również prywatni przewoźnicy. Co więcej, z tego dworca wyjeżdżają podróżni do najdalej odległych miast na mapie naszego kraju. Czy to Szczecin, czy to Zakopane, czy to Warszawa, czy to Kołobrzeg. Przede wszystkim taki dworzec i takie miejsce to miejsce codziennego podróżowania, można powiedzieć, dla, przypuszczam, wielu setek, a być może tysięcy pasażerów. Przypominam, Piła jako jedna z gmin wchodząca w skład powiatu pilskiego, jest to największa gmina, która siłą rzeczy oddziaływuje na cały subregion. To właśnie tutaj przyjeżdżają uczniowie naszych szkół średnich. Przypominam, w samej Pile mamy ich około 5000. To tutaj wreszcie przyjeżdżają również pracownicy, którzy zasilają pilskie zakłady pracy. Chciałbym z tego miejsca zaapelować do prezydenta Piły, do radnych miasta, żeby takiej zmiany nie uchwalali. Dlaczego? Oczywiście proponuje nam się jako mieszkańcom pewien substytut w postaci centrum przesiadkowego, szumnie nazywanego centrum przesiadkowym, bo tak naprawdę będzie to takich 6 zwykłych przystanków autobusowych, nieco większych, bez węzła sanitarnego, bez poczekalni, pewnie bez możliwości załatwiania takich zwykłych, codziennych potrzeb. Co to powoduje? To powoduje tak naprawdę wykluczenie dla wielu mieszkańców z mapy takiej transportowej. Dlatego dzisiaj złożymy swoje stosowne uwagi. Będą to uwagi oczywiście natury formalnej, bo zauważyliśmy pewne niezgodności z innymi aktami prawa miejscowego.